Hej, cześć! Oto drużyna Skabbik Plaguepack, czyli Skaveni z klanu Pestilens do Warhammera Underworlds. Zanim jednak zrecenzuję tą bandę, postanowiłem wrzucić film o ich malowaniu, bowiem dzięki farbom typu kontrast jest to bardzo proste i szybkie. Prócz kontrastów użyłem kilku zwykłych farb do prostego krawędziowania i rozjaśniania. Kolory użyte w tym filmie często przewijają się na YouTubie w malowaniach skavenów, ale zbierając je wszystkie użyłem własnego przepisu, na przykład na tych przesadnie wielkich dymach. A zatem zaczynajmy. Modele tradycyjnie pokryłem czarnym podkładem, a potem użyłem białej farby z aerografu od góry i pod niewielkim kątem, czyli typowy zenital. Oczywiście możecie użyć farby z puszki i efekt powinien być podobny. Zaczniemy od szat szczurów. Najczęściej używanym kontrastem do tego celu jest Plaguebearer Flesh. Nie przejmujemy się, jeśli wyjedziemy pędzlem poza szaty, bowiem wystarczy powtórnie pomalować fragment na biało. Dzięki temu stosunkowo łatwo naprawiać błędy przy tego typu farbach. Szaty schną, a my przechodzimy do skóry. Użyłem tu kontrastu Guilliman Flesh i to dwukrotnie, żeby mieć potem pole do rozjaśnień. Szaty już nam wyschły, więc wracamy z mieszanką dwóch kontrastów: Plaguebearer Flesh i Gore-Grunta Fur, ale tego drugiego dodajemy znacznie mniej do zielonego. Malujemy dolne partie szat i wszystkie głębsze części. W ten sposób stroje naszych skavenów przechodzą płynnie z jednego koloru do drugiego. Na drewniane kije trzymane w łapach użyłem Cygor Brown, ale jeśli nie chcecie ich potem rozjaśniać, na krawędziach możecie użyć jakiegoś jaśniejszego kontrastu albo rozcieńczyć Cygor Brown Medium od firmy Citadel. Aby zachować żywe kolory na naszych szczurach, na ogony poszedł kontrast Volupus Pink. Metalowe części zawieszone na kijach potraktowałem Mechanicus Standard Grey. Ot taka namiastka Non-Metallic Metal. Ten sam kontrast użyłem na tej części podstawek, która jest brukiem. Na podstawki łącznie będą użyte trzy kontrasty. Najmniejszy szczur w miejscach futra pomalowany został kolorem Ratling Grime. To jedyne miejsce, gdzie użyłem tego kontrastu. Czas na kolejne metaliczne części, dzwonki, kratki ściekowe na bazach i noże pomalowałem kolorem Grip Hound Orange. Księgę trzymaną przez jednego ze szczurów potraktowałem kontrastem Snakebite Leather. Tym samym kolorem malowałem również sakiewki i torby na szczurach. Metalowe okucia księgi to ponownie Mechanicus Standard Grey. Wszystkie kostne części na grzbietach szczurów, jak i zęby oraz pazury, pomalowane zostały kontrastem Skeleton Horde.
Czas na kamienie, czyli warpstone, które posiadają dwie figurki. Użyłem Orc Flesh. Nie zapominamy również o tym małym kamieniu na dzwonku. Kamienie musimy pomalować tak, aby na wewnętrznych częściach ścianek koloru było więcej i był on dosyć ciemny. Następnie krawędzie kamienia rozjaśniamy pistachio od AK, który potem użyjemy również do krawędziowania szat. Bandaże na jednym ze skavenów pomalowałem kolorem Agaros Dance, podobnie jak maskę na twarzy. Wracamy do podstawki. Płynne części malujemy przyciemnionym Aeldari Emerald za pomocą czarnego kontrastu. Oczy szczurów to temat dyskusyjny. Żeby zachować żywą kolorystykę, użyłem Nighthaunt Gloom. Unikalny naszyjnik na ręku dowódcy potraktowałem kontrastem Kroxigor Scales. Bąble, które znajdziemy na małym szczurze, potraktowałem shade'em Carroburg Crimson. Obfite dymy wylatujące z kadzi skavenów to już ciężki temat. Zazwyczaj używany tu jest zielony lub fioletowy kontrast i często wygląda to dosyć dziwnie. Niemniej zdecydowałem się na zielony Hexwraith Flame, użyty na podkładowany Wraithbone. Jeśli efekt Was nie zadowoli lub wylejemy za dużo kontrastu, można użyć ponownie Wraithbone'a metodą suchego pędzla na górnych partiach dymu. Jeśli nie macie cierpliwości do krawędziowania elementów i rozjaśniania skóry, można by na tym poprzestać, ale polecam zrobić to chociaż na szatach za pomocą koloru Pistachio od AK, bo efekt jest naprawdę ciekawszy, a szaty to główny element tej drużyny. Na krawędzi broni użyłem mieszanki Troll Slayer Orange i Ice Yellow. Skóra rozjaśniana była na najbardziej wystających częściach, najpierw Saddle Brown, a potem domieszki Cadian Fleshtone. Kije krawędziowałem Doombull Brown, ale możecie użyć jakiegokolwiek jasnego brązu. I to już wszystko. Myślę, że takie pomalowanie skavenów zajmie Wam na luzie 2 wieczory. Nie wyglądają przy tym tak źle jak namalowanie w 90% kontrastami. Wkrótce zapraszam do recenzji tej bandy, bo naprawdę spodobała mi się, zwłaszcza ich mechanika plugawienia terenu. W razie jakichś pytań do tego filmu zapraszam do sekcji komentarzy. A teraz do zobaczenia. Hej, cześć.